Witam serdecznie. Odnośnie dekoracji przestrzennych. Wyobraźmy sobie, że mamy dwanaście takich butelek. To jest butelka po płynie do kąpania, ale może być także po Pepsi, po jakimkolwiek napoju. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy bardzo dużo tych butelek. Jeżeli ustawimy je obok siebie w jakimś rzędzie, na oknie, parapecie, to będą one stanowiły pewien cykl dekoracyjny. Takie butelki też można powiesić i one również będą stanowiły element dekoracyjny. Z tą butelką zrobimy dekorację wielkanocną, świąteczną. Powstanie tutaj zając. Aby wykonać takiego zająca przestrzennego, potrzebna jest butelka, klej na gorąco, taki nóż, papier dekoracyjny. Zapraszam do pracy. Na początek musimy oczyścić taką butelkę z zanieczyszczeń. Wypłukujemy ją bardzo starannie, następnie suszymy. Kiedy już jest wysuszona i nadaje się do pracy, musimy odciąć nożem górę. Zakręcamy więc wieczko, bo wtedy jest łatwiej odcinać butelkę, kiedy w niej jest powietrze. Otwieramy nóż i tniemy gdzieś na tej wysokości. Przycięliśmy naszą butelkę. Tą część odkładamy, zajmiemy się tą częścią. Ponieważ mamy tutaj jakąś naklejkę, możemy ją zdjąć, ale też zakleić. Proponuję wziąć papier dekoracyjny. Ponieważ robimy dekorację świąteczną, niech to będzie papier dekoracyjny o motywie świątecznym. Ja mam tutaj taki papier dekoracyjny, który wykorzystywałam w poprzednich pracach, jakie Państwu prezentowałam w poprzednim filmie. Jedna zasada, jaką bardzo lubię stosować przy dekoracjach przestrzennych, plastycznych, to jest to, że nigdy niczego nie wyrzucam. Wszystko zbieram, odkładam, bo tak naprawdę w każdym momencie nawet taki skrawek papieru może się przydać. Uwielbiam też wielokrotnie przetwarzać materiały, które już wcześniej wykonałam, na rzecz nowych rzeczy. Dzięki temu oszczędzam pieniądze, wkład swojej pracy, a efekty zawsze są dobre, ponieważ każda praca może być przetworzona, przerobiona i możemy nadać jej nowy wymiar i nowe znaczenie. Przykładamy tutaj kartkę I mniej więcej widzimy, jaki fragment musimy wyciąć. Biorę nóż i wycinam prostokąt. Możecie skorzystać z linijki, ołówka, żeby dokonać takiego cięcia. Jak już mamy dopasowany prostokąt, należy go przykleić na gorący klej. Bierzemy kawałek papieru, który wycięliśmy i kleimy wzdłuż boków i na środku takim X-em. To wygląda w ten sposób i przykładamy szybciutko, żeby nam nie zaschło, do naszej plastikowej butelki. I z jednej strony mamy takie coś. Następnie bierzemy znowu papier dekoracyjny i zrobimy tak, że prostokąt przecinamy na pół. Bierzemy nóż, mniej więcej środkiem przecinamy, tak jak kiedyś przecinaliśmy koperty, żeby otworzyć jakiś list. I mamy dwa równe prostokąty. Zaginamy te prostokąty. Znowu tworzymy rakietę. Podobnie z drugim. Zaginamy od góry. Powstaje nam taka forma. Tutaj tak samo robimy. I powstały nam dwa uszka. Przykleimy je w ten sposób, aby uwidocznił się nasz zajączek. Bierzemy gorący klej, tym razem z tej strony przyklejamy od dołu, pod kątem.
Tak, aby te uszy kierowały się w różnych kierunkach. Tutaj mamy gdzieś kąt trzydziestu stopni. Tak samo robimy z drugim uchem. Tutaj kleimy klejem na gorąco. Mamy, przyklejamy pod kątem. Zostało nam takie wieczko, które przykleimy tutaj na środek. To będzie pyszczek naszego zajączka. I przystawiamy go mocno przytrzymując w ten sposób. I cały czas przytrzymujemy przez jakiś czas. Po jakimś czasie to się nam dobrze przyklei, będzie już takie sztywne, umocowane i będziemy mogli przejść dalej do dekoracji naszego zajączka, bo jeszcze nie jest skończony. Ja wcześniej miałam przygotowany taki woreczek, który można sobie uszyć z materiału. To może być jakikolwiek materiał. Ważne, żeby to był kolor ciepły, radosny, czyli lawendowy, jakiś jasny, kojarzący się z zbliżającą się wiosną. Może być zielony. Wkładamy go do środka, który mamy. I mam tutaj taką krateczkę. Ona też nie jest przypadkowa, bo nawiązuje do koloru, jaki włożyłam tutaj mojego woreczka. I podkreślę uszy i oczy i pyszczek. Zginam tutaj na pół. Pierw przetnę nożem wzdłuż tego odcinka, następnie wzdłuż tego. Teraz przetnę przez środek. Tak jakbym cięła kopertę, tak jak poprzednio pokazywałam. Jeżeli chcemy robić jakieś rękodzieła, polecam kupienie porządnego noża. Naprawdę ułatwia pracę, cięcie kartonów, plastiku, bardziej takich twardych materiałów nie jest problemem. Cięcie pod różnym kątem, skosem, po łukach naprawdę jest łatwiejsze niż nożyczkami. Ja jestem zwolennikiem właśnie noża, z nożyczek korzystam sporadycznie. Mamy tutaj dwa takie fragmenty. Teraz tak, bierzemy na pół, przecinamy.
Mamy dwa równe końce i teraz robimy to samo co poprzednio, czyli taką rakietę. Zginamy do środka, do środka, podwijamy. To samo robimy z drugą. Do środka, do środka podwijamy. Mamy dwa takie i przykleimy je. Przyklejamy je od dołu i od góry. Tak samo robimy tutaj z drugą stroną, od dołu, od środka, wzdłuż. Nigdy nie używam dużo kleju. Nawet jeżeli mam większą przestrzeń do zrobienia, to nigdy nie jest to tak, że jest potrzeba aż takiej ilości kleju. To uszy mojego zajączka. Teraz przejdę do wykonania kolejnych jego części. Biorę fragment tego papieru. Chcę, aby to był kwadrat. Przecinam nożem w ten sposób. Mam taki podwójny. Zginam w ten sposób. I robimy harmonikę z tego. Oto moja harmonika, którą przykleję na górę. Przecinam ją na pół i zrobimy. Doklejamy w harmonice środek tylko, leciutko i tył. I przyklejamy pod kątem. To samo robimy w drugim, środek i tył. I przyklejamy pod kątem. Tutaj jeszcze dokleję.
To mój zajączek, już z brwiami, uszami, pyszczkiem. Teraz czas, żeby w tym samym kolorze zrobić wstążkę. Jak robimy wstążkę? Zginamy papier na pół, który nam został, taki paseczek. Jeżeli nie mamy takiego paseczka, to wycinamy taki mały prostokąt. I teraz po ukosie, takim trójkątem w dwie strony, ale aby nie przeciąć środka. Możecie wziąć linijkę i sobie to ładnie wymierzyć. To jest moja kokardka. Tą przykleję tu na samym dole. Też tylko na środku. Nasz zajączek już jest prawie gotowy. Musimy jeszcze przejść do wykonania oczu dla niego i wąsów, no bo przecież taki zając ma wąsy. Do tego będziemy potrzebowali kolejnych materiałów. To jest tak, możemy skorzystać z guzików. Będą bardzo fajnie wyglądały. Z koreczków, z kamyczków, z czegokolwiek, co będzie imitowało te oczy. Możemy też wyciąć z papieru i przykleić je. Pamiętajmy jednak, żeby to nie było jakieś ciało obce, które nie będzie pasowało do naszej konstrukcji. Pamiętajmy, że trzymamy się takich ciepłych, lawendowych kolorów. Ten zajączek ma się kojarzyć właśnie cieplutko. W środku przecież będzie jakaś niespodzianka być może. Być może zrobimy z tego doniczkę na jakąś suszkę. Albo włożymy zajączka i będziemy mogli po prostu podarować jakiegoś czekoladowego zajączka w takim opakowaniu. Jeżeli zrobimy z nich cykl takich pięciu, dziesięciu zajączków, to jest plastik, tak? Można swobodnie do ściany przypiąć i będziemy mieli po prostu cykl takich doniczek. Dobrze, ja teraz chwilę mi zajmie, poszukam czegoś, co będzie po prostu adekwatne do oczu i do wąsów. Dobrze, jakby wąsy były sztywne.
Mamy naszego zająca. Do tej pory zrobiliśmy uszy, brwi, pyszczek i kokardkę. Teraz wybrałam jako oczy dwie takie okrągłe szpulki od nitek. Zrobiłam też z sznurka taką zawieszkę, którą przykleimy tutaj, dzięki czemu nasze dekoracje będzie można powiesić na ścianie, na tablicy. Jeżeli mamy piątkę uczniów, większą grupę, to naprawdę w takiej ilości postawione gdzieś będą niesamowicie dekorowały przestrzeń klasy, sali, korytarza. Tutaj oczy zrobimy z frotki. Więc zaczynamy. Bierzemy szpulkę, gorący klej i przyklejamy jedno oko, drugą szpulkę, gorący klej. Przyklejamy drugie oko. Przechodzimy do tyłu, przyklejamy zawieszkę. Tu gdzieś na złączeniu tych uszu z tyłu dajemy większą kroplę kleju na gorąco i przyklejamy supełek. W ten sposób trzymamy. Jak to się dobrze przyklei, będzie to po prostu naszym nośnikiem. Pamiętajmy, żeby przytrzymać. Nie spieszymy się z tym zupełnie. O, dobrze przymocowane. Będzie wisiało. Teraz przejdziemy do wykonania oczu. Patrzę, gdzie tutaj zostawiłam swój nóż. Mamy naszego zajączka z naszym woreczkiem. Możemy też tutaj włożyć klamerki świąteczne z takimi elementami po dwóch stronach. Gdzie też będzie można dopinać wtedy jakieś liściki, inne rzeczy. I tutaj jeszcze przykleimy wąsy.
Możemy je pozginać, żeby wyglądały naturalnie. I nasz zajączek praktycznie jest już gotowy.